Dzień dobry. W dzisiejszych muzycznych polecajkach na tapecie mamy filmy z muzycznej, oczywiście mediatecznej półki. Jako pierwsza propozycja jest to komedia Sami bez mamy. Możemy się przekonać, co podzieje się w rodzinie, kiedy nagle obowiązkami zamieniają się rodzice. I nagle zapracowany tata musi zapanować nad rodziną. Jest to także taka możliwość po obejrzeniu tego filmu przez rodziców zadania sobie pytania, czy aby wszystko to, co wykonuję dla swoich dzieci, jest dobre i czy aby na pewno poświęcam im jak najwięcej uwagi. Kolejna propozycja do obejrzenia jest to komedia francuska z główną rolą Juliette Binoche. Jak być dobrą żoną? Jest to film o szkole dla panienek, które przygotowuje je do bycia dobrymi żonami i takimi dobrymi gospodyniami domowymi. Jednak kiedy ta firma, szkoła zaczyna mieć problemy, wówczas pojawia się pytanie, czy aby na pewno to, co ta szkoła przygotowuje i jak przygotowuje panie do życia, czy spełnia swoją rolę. Troszeczkę zmienimy klimat i proponuję Państwu do obejrzenia film polski Obce Niebo. Jest to film inspirowany prawdziwymi wydarzeniami. Dramat rodziny mieszkającej, pracującej w Szwecji, kiedy przez małe kłamstewko pojawia się lawina bardzo trudnych zdarzeń, a rodzina, aby uratować siebie i swoich najbliższych, balansuje na krawędzi prawa. I kolejna polska propozycja, bardzo głośny ostatnio film Boże Ciało. Jest to historia chłopaka, który całe swoje życie marzył o tym, aby zostać księdzem. I kiedy po opuszczeniu poprawczaka nadarza się taka okazja, aby podszyć się pod duchownego, korzysta z niej. A to, jak się dzieją jego losy, czy to przynosi dobre efekty, możecie się Państwo przekonać, oglądając właśnie ten film. I na zakończenie tradycyjnie śmieszna, fajna komedia familijna do obejrzenia Gang Zwierzaków. Możecie Państwo zobaczyć wspólnie ze swoimi najmłodszymi pociechami, co się wydarzy, kiedy czworonogi opanują świat i będą próbowały go uratować. Po te i wiele innych ciekawych tytułów filmowych zapraszam Państwa do Mediateki. Do zobaczenia.